Duchowe treningi, nauczanie jogi, tantry, ajurwedy, łączności z dewami, bóstwami, aniołami niebios. Ogromna praca. Wielu ludzi potrzebuje pomocy do wizualizacji, potrzebuje literatury duchowej, dobrych książek na tematy takie jak joga, asany, kundalini, rozwój duchowy, hatha yoga, Bhagavad Gita, całe książeczki na seminariach lajów, laja jogi, na temat rozwoju serca, sił serca, temat rozwoju zjawisk paranormalnych. Wiele rzeczy na temat laja jogi. Co na temat kształtowania świadomości dobrobytu. Mnóstwo o bóstwach, boginiach. Dużo literatury, jak rozwijać ciszę umysłu, albo podstawy ajurwedy, od leczenia miodem, o fałszywych naukach, demonicz-, demonizm wajrociany w buddyzmie, albo o sztukach walki starożytnych, czy o orientalnej magii. Całe mnóstwo literatury, około sto pozycji, o głównie wykłady, wykłady i jeszcze raz wykłady, opisy praktyk, instrukcje praktyk inicjacyjnych dla praktykujących jogę. Jogę na wschodzie zaczyna się od inicjacji, od błogosławieństwa danego przez guru. Zresztą praktyki sufich i derwiszów też, takie wydawane broszury z praktykami do użytku wewnętrznego dla sufich, do użytku wewnętrznego dla praktykujących jogę, jak rozwinąć ciszę umysłu.
Ale żeby zdrowo praktykować duchowość, prawdziwą duchowość wysokich lotów, nie jakaś tam miłość do wszystkich i do niczego, to i warto czasem zajrzeć do literatury o tym, co jest złem wcielonym na tej ziemi. Bardzo dużo obrazów potrzebne są i przydatne do wizualizacji form anielskich dewów ze wschodu, materiały do rozwijania czakr, materiały naukowo-filozoficzne do pracy z czakrami, oczyszczania dolnych piekielnych sfer i rozpoznawania tych, którzy są Dungpa i Patala, czyli siłami ciemności, mroku, zła, chaosu, diskordii na tej ziemi. Przydają się do tego słowniki sanskryckie, o, takie potężne. Bardzo, bardzo dużo rzeczy jest istotnych dla prawidłowego tłumaczenia nauki jogi. Bardzo często tłumaczenia są dość wypaczone. Piękne obrazy malowane, robione przez praktykujących. Niektórym zainteresowanym warto przypomnieć. Wspominany często na zachodzie mistrz Moria nie powinien być przedmiotem channelingów, bo to tylko teozoficzne określenie króla Himalajów, mistrza Himavanta, strażnika ścieżki przekazu, linii przekazu Himawanti. O, jedna z form medytacyjnych. Na początku więcej praktykuje się chociażby z Gayatri. Oczywiście mnóstwo instrukcji do praktyk, ale też materiałów ostrzegawczych przed różnymi satanizmami i demonizmami.
Nawet w wydaniu Osho Rajneesha, którego chrześcijaństwo zamordowało. No a z przyjemniejszych rzeczy mamy muzykę indyjską, misygongi, dzwony, tampura, gamy, granie i śpiewanie, a z klasyki realizacja programu Hatha Yoga Pradipika, cztery klasy zaawansowania w Hatha Yogę, Rishi Svatmarama, to linia Natha Sampradaya, stowarzyszona z linią Himawanti Sampradaya. Wprowadzenie do Laya Yogi dla zainteresowanych przez Rishi z Himalajów opracowane, a wprowadzenie do Vastu, budowa domu, urządzanie mieszkania, wprowadzenie do Agnihotry w indyjskiej wersji. Czasem pomocne są nauki zaprzyjaźnione, inspirowane linią przekazu Himawanti, jak nauki Boinra, mistrz Boinra, Schneider, Schneider Franken inspirował się naukami linii przekazu Himawanti. To, że ktoś nie do końca praktykuje w linii przekazu Himawanti, to nie oznacza, że nie może się inspirować naukami linii przekazu Himawanti. Praktyki sufickie dla zainteresowanych sufizmem, sufizm z punktu widzenia jogi, dużo ciekawych materiałów, ale Abhishekam w, w teorii i praktyce, czyli jak wykonywać rytuały indyjskie, to też bardzo ważne materiały do praktyki. O guru i mistrzach duchowych. To są ważne dzieła. No, ludzie na zachodzie powinni się nauczyć praktykować kriya jogę. To o seksu i miłości z punktu widzenia jogi to też cenny materiał. A jeszcze bardziej cenniejsze rzeczy to, co służy rozwojowi duchowemu w rzeczywisty sposób, czyli realna nauka pod przewodem guru. Mistrzowie tacy jak Sri Charanashrit Baba też należą do linii przekazu Himawanti. Tego rodzaju literatura pomocnicza jest dostępna. No, najwięcej mamy o Laya Jodze, praktykach lajów, joginów z Himalajów.
Wszystkie materiały do użytku wewnętrznego nie są dostępne w handlu detalicznym. Są dostępne dla uczestników seminariów. Przykładowo do praktyki ajurwedy, ziołolecznictwo z uwzględnieniem ziół ajurwedyjskich dostępnych w Polsce lub możliwych do sprowadzenia, uzdrawianiu różnych dolegliwości umysłu, akupresura, marma beshadżia to akupresura indyjska. No, podobna do chińskiej i japońskiej, bo używa sto osiem punktów, które są dość dobrze znane no, o leczeniu nowotworów wedle zasad ajurwedy. Wprowadzenie do indyjskiej medycyny Vata Pitta Kapha, w sumie do indyjskiej i tybetańskiej, albo leczenie kręgosłupa i schorzeń kręgosłupa. Bardzo dobra pozycja, jak ktoś jogę uczy, ćwiczy, bardzo się przydaje do realizowania mnóstwa ćwiczeń. Magia ziół, żywic, kadzideł, ajurweda w zastosowaniu. Terapia depresji w ajurwedzie. Całe mnóstwo literatury. O, kto praktykuje rzeczywiście, to ma dostęp do tu pokazanej literatury. To tylko mały fragment, tak jedna dziesiąta naraz wyłożona tego, co jest dostępne, włącznie z eleganckimi podręcznikami do nauki devanagari, kaligrafii, sanskrycki. O, mamy literki i możemy pisać literki w sanskrycie, uczyć się sanskrytu. No, praktykujący w bractwie Himawanti, prawdziwi jogini dobrze znają terminologię sanskrytu, a ktoś, kto o jodze nie ma pojęcia, terminologii sanskryckiej na pewno nie zna. A przynajmniej nie zna dobrze. Literatura jest dobierana tematycznie, w zależności od wiodących tematów chilli, seminarium czy warsztatu jogicznego.
Podręczniki z wykładami z poprzednich sesji są dostępne, a także nagrania na płytkach, kasetach, obrazy, obrazki, ale tylko takie, które rzeczywiście służą do praktyki duchowej jako pomoc. O wszystko czeka na tych, którzy szczerze, z głębi serca, z głębi zainteresowania ezoteryką, duchowością, głębszą formą praktyki jogi przybywają do naszego świętego, duchowego Bractwa Himawanti.